Jak sklonować swój głos za pomocą sztucznej inteligencji, by na przykład nagrać podcast bez jego nagrywania? Po prostu wpisujemy tekst, a sztuczna inteligencja nagrywa podcast, a raczej generuje naszym głosem. Albo jak wygenerować dźwięk do naszych filmów na YouTube za pomocą sztucznej inteligencji bez nagrywania. W dzisiejszym filmie pokażę Ci niezwykle proste i tanie narzędzie do klonowania swojego głosu. Ale zanim to, zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału, gdyż dużo tutaj mówię o skutecznym wideomarketingu na YouTube w kontekście budowania kanałów eksperckich na YouTube i marki na YouTube z wykorzystaniem potęgi sztucznej inteligencji. Więc jeżeli te tematy Cię interesują, to taka wstawka, że mam newsletter, w którym dzielę się swoją niecodzienną i niepubliczną wiedzą totalnie za free. Możesz się zapisać w każdej chwili. Nie prokrastynuj, lecimy do sedna. Zanim pokażę Ci, jak sklonować swój głos za pomocą sztucznej inteligencji i nagrywać podcasty swoim głosem, ale nie męcząc swojego na przykład gardła, no to polecam Ci zarejestrować się, utworzyć konto na stronie elevenlabs.io. Jest to polski startup AI, dość już unicorn, przekroczył wartość miliarda dolarów. Część już go pewnie zna i w następnych, co ciekawe, filmach omówimy jego konkurencję. Ale dzisiaj Ci pokażę jego kilka funkcji. Nie całe narzędzie, ponieważ ma dużo funkcji, ale takich moich kilka ulubionych. No i pokazuję to narzędzie, bo już raz je omawiałem na swoim kanale, gdyż tutaj bardzo dużo się zmieniło i na plus dużo, więc dzisiaj sobie przetestujemy pewne rzeczy, w tym klonowanie głosu. No dobra. Subskrypcja tu kosztuje od 1 dolara i 30 centów do 1200 dolarów miesięcznie lub rocznie, to tam taniej wychodzi. Tak w kontekście miesięcy. No ale cóż, na początku polecam Wam tu najmniejszą subskrypcję, jeżeli dużo nie korzystacie, no żeby przetestować. I tutaj mamy taki dashboard. I zauważcie, pierwszą funkcją, którą uwielbiam, już pokazywałem, jest tekst domowy. I po prostu wpisujemy tekst, dajmy na to, no i to nam to czyta. I możemy wybierać różne języki, no, różnych tych narratorów. I tutaj macie różnych.
Life isn't about finding yourself. Life is about creating.
Tutaj po angielsku.
Najpiękniejszych chwil w życiu nie
Tak, tu inni skopiowali swoje głosy.
My voice is youthful.
Cześć, tu mówi Daniel. Słuchasz teraz mojego klonu głosu, możesz go wykorzystać w swoich nagraniach.
Tak. No i zobaczcie. Tutaj możemy różne głosy używać. Uwaga, uwaga. Zaraz sobie wygenerujemy tekst, ale chcecie, przepraszam, dźwięk, tylko tutaj masz coś takiego, jak klikniesz biblioteka głosu. I uwaga, tu masz gigantyczną ilość głosów. Hiszpański, polski, chiński. Gigantyczną ilość. I możesz nie tylko wybierać w kontekście języków, <laughs> o nawet arabski masz czy bułgarski, ale w kontekście wykorzystania. Na przykład damy prezenter, tak? Prezenter. Tak. W kontekście no, roli, tak? Narracyjny, w kontekście medialnym. Tutaj macie medialnego prezentera. Po francusku, social media. Możecie na przykład story, czyli gościu, który gada opowieści. Tak, tutaj macie różne. Możecie w kontekście, no dajmy na to scary, czyli straszny. O, patrzcie tutaj. English jakieś straszne.
Your heartbeat is loud, little thing.
<laughs> Możecie tutaj straszne głosy robić, albo happy, czyli szczęśliwy.
Always be a first-rate version of
Okej, tutaj jest konwersacja. Dajmy na to. Tutaj są inne. Aria, George, Charlotte. Naprawdę macie bardzo dużo, bardzo dużo różnych głosów do wyboru, arabskie. Naprawdę jest tego pełno. Macie tu nawet filtry. Zobaczcie, że do filmów informacyjnych, na social media, na animacje wybieracie płeć, female, mężczyzna, kobieta. Jaka jakość, wszystkie, wysoka jakość. Głos osoby młodej, w średnim wieku, starszej. Tak. Możecie bardzo dużo kustomizować, tak? Bardzo, bardzo, bardzo dużo. I na przykład wybieramy jeszcze tutaj polski, Polish i wybieramy sobie Narrative Story Polaka i szukamy. I mamy tutaj.
Jeśli szczęście dopisze, pojedyncza fantazja może całkowicie zmienić
No i dobra, my sobie tego gostka wybieramy. Dajmy na to.
Tutaj dodajemy add my voice. Trochę przerwy od merytoryki, bo mam dla Ciebie bardzo ważną wiadomość. Jeżeli nie wiesz, co publikować w mediach społecznościowych, to znaczy nie masz pojęcia, o czym mają być Twoje rolki, posty, artykuły czy filmy na YouTube, to stworzyłem specjalny program, w którym pokazałem, jak za pomocą sztucznej inteligencji nalenia znaleźć pomysły na treści i ujawniłem tam kilka swoich promptów na szukanie pomysłów na treści, dzięki którym znajdziesz masę pomysłów na treści, których nie znajdziesz w internecie. Oprócz tego pokazałem inne ukryte metody, jak szukać pomysłów na treści, które zdobędą dla Ciebie klientów, wypozycjonują Twoją markę na YouTube czy nawet w innych social mediach i dzięki któremu nawet pokonasz swoją konkurencję w social mediach. W tym programie znajdziesz aż 12, a wkrótce jeszcze więcej gotowych formatów na treści typu kopiuj wklej. Otóż to wygląda w taki sposób, że opisuję każdy format i pokazuję Ci, jak go wdrożyć do biznesu. Więc gdy dołączysz do tego programu, to już tak naprawdę po kilku modułach będziesz wiedział, o czym nagrywać swoje treści w social mediach i po prostu będziesz miał nieskończoną ilość pomysłów na treści. Więc jeżeli chcesz więcej klientów, chcesz mieć więcej pomysłów, to serdecznie zapraszam Cię do zapisania się do programu. Jest on teraz połowę taniej, bo jest przedsprzedaż i cena oczywiście jego będzie cały czas rosła, ponieważ ten program się rozbudowuje. Również, co ciekawe, dostaniesz w ramach tego programu dostęp do zamkniętej społeczności i możliwość nawet jednogodzinnej konsultacji ze mną. Ok. Zobacz, i teraz text to speech i sobie dajemy na nasz. I na przykład dajmy sobie, to jest tekst, to jest tekst. Ok. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu? Zrobimy sobie absurdalny taki test, by pokazać Wam, jak to wszystko działa. No i gdy wpiszemy sobie nasz tekst, to może być, wiesz, wasz artykuł, etc. Dajemy Generate Speech tutaj. A i tutaj możemy wybierać pomiędzy naturalnym, a nienaturalnym, bardziej takim udanym, czyli pomiędzy kreatywnym, mniej kreatywnym. Bardziej damy na przykład, może dajmy na to, dobra, niech będzie neutralny, zostawimy tak.
I dajemy generuj speech.
To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu?
Zobaczcie. Zobaczcie! A raczej wysłuchajcie. Macie dwie wersje, raz i dwa.
To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu? To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu?
Zobaczcie. Jeżeli na przykład mówi wykrzyknik damy, to mówi głośniej. Jeżeli mówi jestem szczęśliwy, to normalnie czuć, jakby ten narrator się uśmiechał. I to nie nagrywa człowiek, tylko sztuczna inteligencja. A gdy mówi, gdy jest smutny, to jest bardziej smutny. A jak zadaje pytanie, zauważcie, to jeszcze raz sobie wysłuchamy, to no, czuć, że zadaje pytania. Wcześniej tekst generowany przez AI, w sensie jakby dźwięk z tekstu, nie miał totalnie, wiesz, emocji, a teraz ma. Posłuchaj tego jeszcze raz.
To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu? To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu?
Wolę to i tutaj dajemy download, <laughs> czyli pobierz i nam się pobiera. No i dobra. Teraz taka sprawa, że skorzystamy sobie z kolejnej opcji, takiej jak generowanie dźwięków. No na przykład dajmy na to do filmu naszego, tutaj są opcja, chcemy na przykład, dajmy na to Angry Dog, czyli zły pies, dajmy na to. I sobie wygenerujemy. I sobie. No i co? AI nam wygenerowała. I możemy sobie pobrać taki głos i będzie po prostu świetnie. I możemy dosłownie każdy efekt dźwiękowy wygenerować. Możemy fajne wstawki robić, to jest świetne. Tak. I to jest moja druga ulubiona opcja, czyli text to speech.
To jest świetne i oczywiście Sound Effects. Są jeszcze inne opcje jak dubbing, to znaczy na przykład dajemy film po angielsku, a nam tłumaczy na polski dany film po prostu ludzkim, bardziej takim polskim głosem. I mówi na przykład jakieś, no dajmy na to, wystąpienie Donalda Trumpa, tłumaczymy na język polski i on mówi takim swoim głosem, ale po polsku. O tym po prostu będzie jeszcze w następnych filmach. Bardziej się skupić na tych innych opcjach. To przejdźmy sobie teraz do klonowania głosu. Zobaczcie sobie tutaj jeszcze przy okazji, zanim sklonujemy głos, że masz tu jakieś inne różne opcje, jak możesz nagrać audiobook. Po prostu to pewnie działa w taki sposób tak, że uploadujesz, dajmy na to, no PDF-a, tak, tutaj macie EPUB PDF Docs, tą książkę, co napisałeś, wybierasz głos i automatycznie ci czyta, tylko dużo zejdzie z tego, co nie? Możesz na podstawie swojego tego, na podstawie linku z jakiegoś artykułu wygenerować, tak, albo po prostu piszesz ręcznie i tam i ci generuje po prostu ciekawy audiobook z książki na przykład. No właśnie, takim na przykład jak profesjonalnie jest na Legimi czy Storytel, więc super to jest. Ale my nie o tym, tylko po prostu pokazuję, ile to ma ciekawych funkcji. Oczywiście możemy stworzyć podcast, tak, możemy rozmawiać z AI i stworzyć własnego gadającego agenta, ale jeszcze to nie o tym. To też opcję pokażę w następnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się czymś takim jak sklonowanie też swojego głosu. Klikamy tutaj, jak wejdziemy w dashboard, Clone Your Voice. Klikamy. Żeby sklonować głos, klikamy Create of Clone a Voice. I pierwszą opcją jest Voice Design. Tutaj po prostu wpisujemy, no, dzięki tej opcji możemy stworzyć jakiś inny ciekawy głos, którego nie ma. Nie jest to nasz, ale go możemy wymyślić. A jak to zrobić? Po prostu musimy wpisać prompt. Ja sobie już go przygotowałem, taki specjalny prompt i postaram się go wpisać tutaj. Mam nadzieję, że nie jest za długi. O, wpisałem sobie i zobaczymy, co nam to wygeneruje. I oczywiście tutaj zobaczymy, jak przeczyta po polsku. Hej, czytasz tekst. Hej, czytasz tekst.
No i dobra, hej, czytasz tekst i sobie dajemy Generate Voice, tutaj prompt wpisany. Prosiłem, żeby taki typowy głos prezentera, który by trochę opowiadał o takich sprawach biznesowo-marketingowych. Dajemy Generate Głos. Ok, musi być do 100 zrobiony. Tekst to preview. No dajmy na to, wkleimy sobie jeszcze jakieś po prostu różne rzeczy. Sobie wkleimy szybko jakiś tekst. Musi być przynajmniej 100, więc dobrze jest. Generate voice i czekamy. Zobaczymy, jak nam to przeczyta i jaki nam stworzy głos.
Hej, czytasz tekst? Stwórz prompt po angielsku do generatora głosów. Taki konkretny, by wygenerował lektorski.
Hej, czytasz tekst? Stwórz prompt po angielsku do generatora głosów. Tak.
Hej, czytasz tekst? Stwórz prompt po angielsku do generatora.
Nie, nie ten. Tego nie wybieramy.
Hej, czytasz tekst?
Hej, czytasz tekst?
Hej, czytasz tekst? Stwórz prompt po angielsku do generatora głosów.
Tutaj dobrze jest.
Taki konkretny.
Select voice. Wybieramy ten na przykład prezenter, prezenter marketingowy i biznesowy. Czyli tworzymy głos na podstawie promptu. Dajmy na to Polish, tak. Ok, dobra. Zmniejszyliśmy opis i dajemy Save Voice. I co? Mamy i możemy generować za pomocą tego naszego unikatowego głosu. Teraz sobie sklonujemy swój głos, znów klikając i mamy dwa rodzaje klonów. Profesjonalny mega. To jest, jeżeli macie subskrypcję za $20 miesięcznie. Mi szczerze niepotrzebny bardziej profesjonalny. Wystarczy mi ten, co tutaj jest. Generowany zwykły, więc ja też dużo nie generuję dźwięku za pomocą AI. I też jak coś, to korzystam z open source'ów, więc nie zawsze potrzebuję tyle, więc mi wystarczy, słuchajcie, najprostsza subskrypcja za 5 dolców. Znam ludzi, którzy muszą płacić aż 1200, ponieważ tak dużo z tego korzystają. No dobra. Instant Voice Clones wybieramy tutaj i nagrywamy nasz dźwięk w ciągu 10 sekund lub po prostu uploadujemy, co nie? Ja dam rekord i będę coś mówił. Uwaga! A nie, czekaj. To tak? Zezwalaj.
Domyślny mikrofon. No dobra, start. 3, 2, 1. Cześć, z tej strony Michał, a tutaj jest klon mojego głosu. Słyszysz go? Ponieważ nagrywam to, żeby inne osoby mogły zobaczyć, jak sklonować głos za pomocą sztucznej inteligencji po prostu. W ciągu kilku sekund, bez stresu, bez szukania 55 aplikacji, no i z wielkim uśmiechem, by tworzyć ciekawe treści. Dajemy next i nam to po prostu przesyła, tak? I będzie nam 2 minuty to wszystko uploadować. Dodamy Michał Michalos, czyli ja. Value Polish. Gdzie tu jest język polski, bo nie wiem. Co czemu nie wyszukuję? Słuchajcie, o, jest Polish. Polish jest. Save voice. A, okej, musimy to zaznaczyć. Okej, i mój głos już jest gotowy. I oczywiście możemy zrobić kilka opcji, to znaczy mogę wygenerować podcast za pomocą, czy tekst, czy audio za pomocą mojego głosu. Możesz porozmawiać z moim głosem oraz tworzyć historię. My sobie przetestujemy pierwszą opcję. I
A library is a garden filled with stories waiting to bloom.
Jezu, ja gadam po angielsku, widzieliście to? Dobra, słuchajcie, zmieniamy sobie na Michała Michalosa. Nic nie zmieniamy i dajemy znów opcję. Ten sam tekst.
To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu? To jest tekst. Jestem szczęśliwy, a teraz smutny. Czym jestem w końcu?
Spoko. Spoko. Naprawdę to brzmi dobrze. Pewnie jakbym użył innego mikrofonu, to by było inaczej. I teraz sobie nawet może porozmawiamy z moim agentem. Dajmy na to, stworzymy sobie mojego agenta. New agent. Dajemy na przykład test, bo jestem ciekawy, jak będzie mówił moim głosem. Może sales, sprzedawca. Dajmy na to.
Language. Niech będzie polski. Okej. Dobra. Gemini tutaj. Będziemy sobie save. I voice dajemy sobie. Nie, nie dajemy siebie. Save. Jest to tylko test. Jestem ciekawy, co nie?
Hi there, I'm Harper from ElevenLabs. How could ElevenLabs Conversational AI help your business today?
Cześć, wiesz, że jesteś moim klonem głosu? Jak można wykorzystać klonowanie w dwóch zdaniach? Opisz głosu w biznesie.
Jasne, rozumiem. Klonowanie głosu może być wykorzystywane do tworzenia spersonalizowanych wiadomości głosowych dla klientów, co zwiększa zaangażowanie i lojalność. Dodatkowo firmy mogą używać sklonowanych głosów do automatycznego
No i jak widzicie, świetnie, możemy tworzyć agentów AI, którzy będą gadać naszym głosem jako obsługa techniczna w prostych sprawach.
Dziękuję Ci za zobaczenie tego filmu do końca. Zachęcam jeszcze raz do dołączenia do mojego programu. No i cóż, słyszymy się i widzimy za tydzień. Cześć. Pozdrawiam z głębokiej podczerwieni.